O, dzień dobry. Co tu się porobiło, Kaziu?
No nie wiem, jakiś włam.
Co tu się porobiło? Jak do tego doszło? Nie wiem.
Nie wiem.
Dobra. Omówienie. Co tu się porobiło?
A tu jakiś klucz, kurwa, od tego wyrazu.
Uff. Porobiło się to, że doszło co, Kaziu? Do nieszczęśliwego pęknięcia miski, prawda? I miałoby tylko pospawana miska uszczelniona.
No, no. A jest rozebrany cały ciągnik.
A jest rozebrany cały ciągnik. Po prostu postanowiliśmy wymienić wszystkie uszczelki, jakie tu są możliwe. Przy okazji sprawdziliśmy pierścienie. Pierścienie jakie były, Kaziu? Dobre, nie? Dobre.
Zajebane.
Kaziu pełni rolę jako siostra, która mi podaje narzędzia, a resztę działam sam. Kaziu, dzisiaj najtrudniejszy moment, złożenie rozrządu. Wczoraj o której, Kaziu, skończyliśmy? dwudziestej? O dwudziestej. Pojechałem auto rozładować i siedziałem do wieczorem.
Nie.
Czytałem sobie, jak, jak yy, złożyć rozrząd. Niepotrzebnie te koło żeśmy odkręci, odkręcili, bo to razem z kołem ten wałek rozrządu mógł wyjść. Tylko tamtego się boję. Ale, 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 ale nie powinno być źle.
Ale to były dwie.
Tak?
No.
Kaziu, damy radę?
Jedna już się ten, ten teges, a ta druga...
Co to jest za maszyna? No co? Perkins.
Wyjeżdżamy, tak?
Tak, wczoraj yy, żeśmy porozbierali, także nie było co tam nagrywać.
Nie.
Oczyszczanie z uszczelek i tak dalej. Wszystko raczej było sprawne. Przy okazji sprawdziliśmy pierścienie. Pierścienie są ok. Panewki? Panewki też były ok, ale wymieniliśmy na nowe, nominalne. I dzisiaj co? Tylko składanie praktycznie. No i żeby najważniejsze jest to, żeby co? Rozrządu nie popierdzielić. Czekaj, ja łapki bym poprosił. Tam mam łapki nowe, wezmę łapki. Dobra. Składanie rozrządu to ja nie mogę. Dzisiaj, dzisiaj on ma być odpalony. Nie pojedziemy, Kaziu, do domu, bo później mieliśmy przymalować ten silnik. Tak, żeby to wyglądało. Ale po prostu... Dlaczego rozebraliśmy? Dlatego, że zaczęło ciec trochę z tego silnika. Tam było pęknięcie miski. Miska pewnie pękła, dlatego, że jest założony tur. Gdzieś poszło jakieś przeprężenie. A ostatnio troszeczkę przepychałem ziemię, to może dlatego pękła. Miska została zespawana, a po prostu nie chciałem, żeby gdzieś były ślady oleju na polbruku. Bo była taka sytuacja jak tu w garażu. Co stanąłem, to plamka, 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 plamka. Nie, no tak sobie, tak nie może być. Także bierzemy się za składanie.
No,
Co, Kaziu, wyjeżdżamy przodem? Dobra, wyjeżdżamy przodem. Mi... Czekaj. Najpierw te koło.
razem.
Razem. Dobra. Kaziu, na obiad będzie grill dzisiaj. Grilla sobie zrobimy. Trzeba zobaczyć, gdzieś nie jest węgiel, czy węgiel gdzieś jest. Nie, to trzeba będzie podjechać kupić.
Chciałem ci na oddal wziąć, ale to mówię, to jest kurwa
Co?
Hamulce są?
Hamulce są, stawiaj.
No nie, halo.
Trzeba jeszcze jeden klocek. No, tu, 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 tu. O, ten można wziąć.
Ale to na środek to postaw.
Dobra, damy dwa. Miało być tylko uszczelnienie. No wyszło jak wyszło, ale jak zrobić, to zrobić dobrze, tak? Także mamy już maszynę, będzie sprawdzona. To co? Ja bym zobaczył najpierw rozrząd, żeby sprawdzić. Nie będziemy wałka zmieniali, bo może te nowe wałki, może to jest wałek starego typu, to może on jest jeszcze lepszy, jakbyśmy mieli kupić nowy, bo nowy nie jest drogi, ale ten jest może z dobrego materiału zrobiony. A nie jest chyba zły. Jego się ładnie wyczyści. Zrobiłem sobie to tak na pamięć, taki kurde, bo, bo, bo chodzi o to, że, że te koło odkręciłem tu z trzech, te trzy śruby odkręciłem i teraz za każdym razem pasuje.
Bo te nowe to może z drewna robią, nie? No.
Bo myślałem, że to po prostu w jednym miejscu to pasuje. A to w trzech miejscach pasuje te koło zębate. I właśnie tylko tego nie wiem. Resztę sobie poznaczyłem. Tu na wale, to, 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 to. Znaczy, gdzie były znaki, to były. Gdzie nie były, były starte, to sobie zaznaczyłem. A tu zresztą jest znak, tylko... A, widzicie? Dlatego tutaj sobie zaznaczyłem żółtą farbą, bo mówię, nie widać znaku. Ale tu jednak podkładką był przysunięty i jest znak. Wszystko jest ok. Jest ok. Wszystko nie powinno, powinno... No raczej się nie da źle złożyć, moim zdaniem. Jedynym jest problem to właśnie z tym, z tym kołem zębatym. Żebym tych koło zębate nie odkręcał, tylko wyjął, by nie byłoby problemu. A tak to mam nadzieję. Wczoraj na internecie przeczytałem taki ten, ktoś tam napisał mi, że jak będzie na znaku ustawione, żeby dolne dwie krzywki były skierowane do dołu, ale kurwa jedna jest w bok.
No ale te krzywki się nie obracają przecież.
To nie chodzi o to, Kaziu. Dobra, może to jest kurna jakiś Turbo Perkins i on ma inne krzywki niż, niż pan pisał, albo po prostu może się pomylił. Dobra, liczmy na to, że dobrze zaznaczyłem. O, pokażę wam, gdzie była miska spawana. Gdzie pękła miska? Miska pękła, o tu, tutaj. Tu była spawana miska, tutaj pękło. No i tak się potoczyło dalej, że wyszło jak wyszło. Wszystko było. O, o i tu. Tu, tutaj tak pękło i, i to była przyczyną naszego tego, ale o, tutaj nie doczyściłeś, to wszystko. Miska ma być wymyta. Jeszcze raz kerszera rozłożymy, wszystko wymyjemy, tym razem z płynem, nie z wodą. Także my yy, bierzemy się za czyszczenie, a przy składaniu rozrządu włączam kamerę. Także widzimy się po przerwie. Witamy po przerwie. Mamy wstępnie oczyszczone, Kaziu, nie? Teraz co? Za co weźmiemy się, Kaziu? Pierwsze co chyba to teraz będzie przykręcenie tej, jak to można to nazwać, obudowy rozrządu? Obudowy rozrządu. Tutaj mamy pompę wtryskową. Pompa wtryskowa była pół roku temu sprawdzana, zanim to jeszcze tutaj się tutaj rozszczelniło. Dlatego pompy na pewno nie dawałem, ona jest na pewno dobra. Wtryski są na pewno dobre, tylko do oczyszczenia. Głowica jest, żeby nie było, że była fuszerka robiona, bo tu nam uszczelki nie wydmuchało. Uszczelka była w porządku, dlatego nie dajemy do planowania. Uszczelki nie, planowa- nie wydmuchało, dlatego uszczel- Głowicy nie dajemy do planowania, ale kupiliśmy na pewno od razu nową pompę wody, jak już mieliśmy rozebrane, nie Kaziu, żeby nam już kiedyś tutaj... Ten już traktor to już będzie na wieki. Przy tej robocie, co on tu robi, to już powinien być skręcony i już po prostu tfu, tfu. Raczej już nie powinno być nigdy nic robione. Co, co, co jedyne, jaką nowość zastosuję? Nie będę zakładał miedzianki, tak jak tu była w tym zestawie, bo tutaj w zestawie uszczelek, oryginalna uszczelka, jaka jest pod głowicą, to jest jaka uszczelka, Kaziu? Uszczelka miedziana. Ona to gdzieś tu chyba jest, jest. To jest oryginalna uszczelka. My zastosujemy uszczelkę metalową. Kupiłem na internecie. Kosztowała sześćdziesiąt złotych sama uszczelka. Jest to trzywarstwowa metalowa. Yy, ponoć, że, było napisane na, na tej stronie, że taki hit, że yy, zapomnisz kiedykolwiek, że ci wydmuchało uszczelkę w trzy peku. Także przetestuję. Znaczy przetestuję, założę. Założę, to muszę, widać, o, tutaj trzy warstwy.
Ale miedź jest bardziej chyba plastyczna.
No jest, no na pewno jest miedź bardziej plastyczna, ale y, Perkins to do ciebie, że potrafiło, jak dostało bardziej w dupę, że między y, cylindrami po prostu przedmuchiwało. I to była bolączka y, Perkinsa. Y, kupiłem uszczelkę metalową, założymy metalową. I co? No i przetestujemy ją, no, no, damy mu tak w tyłek, że zobaczymy, czy wydmucha, czy nie. Co, bierzemy się do dzieła, tak? Wszystko mamy, wszystko będzie tak jak należy. Pierścienie są wymienione, chociaż nie były takie złe. Zrobiłem to z ciekawości. Dlaczego to zrobiłem? Bo nigdy pierścieni nie wymieniałem. Robiliśmy to pierwszy raz. Pierwszy raz wyjąłem, wyjąłem tłoki, zrobiłem to na podstawie filmików na YouTube. Tak samo do, nigdy tego nie robiłem. Jedyne kiedyś co wymieniałem samą uszczelkę pod głowicą, ustawiałem zawory. Ale tak, żeby wyciągnąć tłoki, czy wyciągnąć rozrząd? Nigdy w życiu. Pierwszy raz. Po prostu czytamy komentarze jakieś tam, kto tam, na, no, z internetu po prostu. Tutaj był, był, jest, był to i jest. Naprowadzający jakiś taki kołek. Wyjąłem go, żeby to no, lepiej było się wyczyścić. Dalej tutaj, Kaziu, wydmuchamy. Wydmuchamy, odtłuszczamy i montujemy pomału. Jak odpali, to będzie sukces. Znaczy, musi odpalić, nie, nawet nie ma, nie ma takiej innej możliwości. O kurna. Dobra, to się pozostałości tego. Najważniejsze jest to, żeby wydmuchać i tutaj cały syf tutaj, gdzie, jest, gdzie są wkręcane śrubki. O kurna, to nie jest na... To jest na wylot. Ja bym tego nie wkładał, bo tutaj tej... O, nie. Może to jest jakiś kanał olejowy czy coś. Nie. Bo tutaj dorobiłem taki bo bolczyk, bo myślałem, że mi gdzieś zgubiłem. To jest normalnie przelotowy. Nie. Bo może tutaj jakiś olej może idzie, czy co? Kaziu, jeszcze tego nie trzymaj. Zaraz tam przyjdę, to przedmuchamy.
Kaziu! Kaziu, yy, tutaj trzeba wziąć ten rozpuszczalnik, ten co mamy. I to tłuścić tutaj tak szmatką, dobrze?
Ale tutaj uszczelka też jest?
Tak, tu jest uszczelka właśnie. Dlatego to rozebraliśmy, bo tutaj między właśnie obudową rozrządu, oprócz tego, że nam ciekł olej po prostu na pękniętej misce, to jeszcze po prostu widziałem, że zauważyłem, że między obudową rozrządu a blokiem właśnie tu miałem nieszczelność. A teraz co? Teraz wymienimy uszczelniacz. Uszczelniacz, gdzie ja tu mam? Tu go mam. Uszczelniacz, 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 uszczelniacz. Tutaj ten uszczelniacz. I nabijemy ten. Do wydmuchania i do nałożenia uszczelki. Uszczelkę no, będziemy dawali na Dirko. To też właśnie wyczytałem właśnie yy, wczoraj na... Nie, wczoraj, wcześniej i kupiłem yy, w komentarzach. Chociaż nigdzie nie mogłem znaleźć filmiku właśnie jak się składa, jak, jak ustawiać rozrząd, to widziałem filmiki, ale jak go złożyć, a najgorsze jest właśnie te koło zębate. To tego właśnie nie mogłem się dopatrzeć. A, bo już było późno, może, może było, może nie było. Kupiłem Dirko i jakby mi Dirko brakło, to pan w Grene mówi, że coś takiego można zastosować, że to jest takie Dirko podobne. To są tak zwane silikony bezoctowe. Silikony bezoctowe. One bardzo, bardziej uszczelniają niż tradycyjne te czerwone silikony i tak dalej. A gdzie mamy Dirko? Dirko. Jest Dirko. Także składamy to na Dirko. Właśnie ktoś tam napisał, że wałek rozrządu niekoniecznie, nie, niemożliwe, żeby można wyjąć obudowę bez wyciągania wałka. Że nie, że tak wywnioskowałem, że niepotrzebnie wałek rozrządu wyciągłem. No jak? Jak tam jest taka szajbka. Musi być wyciągnięty wałek, żeby to... Najpierw to, dopiero wałek. No zobaczcie. Że on ma taki kołnierz. Właśnie to koło, bo te koło tak. I pasuje tak, i pasuje tak, i pasuje tak. Później jak go ściągnę, to mówię, w ostatniej chwili mówię, kurczę, trzeba za znak zrobić, jak te koło było. Bo może być tak, może być tak, może być... Wie, wiecie o co chodzi. Y, tu odtłuściłeś już rozpuszczalnikiem?
Mhm.
To teraz odtłuść tutaj, a ja szukam uszczelki, dobrze? I Dirko nakładamy i, i składamy pierwszą tą odtłuść. Ja zmieniam rękawiczki. Tych wampirek to mi idzie. Chociaż może to bez, bez rękawiczek zrobić. Ła! Która to będzie uszczelka? To będzie ta. I ją damy z dwóch stron. Damy ją z dwóch stron na Dirko. Wiadomo, że można przedobrzyć, tak? Że te Dirko gdzieś wypłynie, to kiedyś znał, yy, widziałem taki przypadek, jak silnik był zatarty przez to, że glut silikonu wpadł do miski, go wciągnął smok i go i zablokowało któryś kanał na panewce. No to to byłem świadkiem, widziałem, jak panewkę zdjęli, a tam gdzie jest ten otwór, yy, przez który przedostaje się olej na smarowanie, tam był glut silikonu.
No i właśnie. Ale co, bez silikonu źle, na silikon, znaczy też niedobrze. To co, Kaziu? A, Kaziu! Zanim założymy tą uszczelkę, to jak mamy na wierzchu, to włóżmy ten korek. O, to jest korek. Gdzie to jeszcze jest? Jeszcze jeden korek jest. Kaziu, włóżmy ten worek, ten korek.
Ale tutaj?
Worek. No, a po co się męczyć od spodu? Gdzie są te sta stare ten? Bo tam już miałem dopracowane te długości. Gdzie są te stare te, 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 te? O, jest. Cyk. O, zobacz. Kaziu, ten korek, widać, że ten był docięty oryginalnie. Bo, bo ten był oryginal, e, dłuższy. Pamiętasz, jak go cięliśmy? A zobacz, ten, ten co ja ciąłem, jest idealny z tym, co jest tutaj. Cyk, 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 cyk. O. No, no to Kaziu, jak już mamy to na wierzchu, to może włóżmy to tu od razu. Od spodu to wiesz, jak to się wkłada. Chodź tutaj na zewnątrz. Weź ten nóż yy, niebieski. Kaziu, i tą zaślepkę też wyciągniemy i złożymy to. Ja zobaczę, czy taka uszczelka jest. I złożymy to też na dirko. Jak już wszystko składamy dobrze, no to tyle, że nawet gdyby tutaj ciekło, to, to tutaj jest dojście, tak? Drugi raz to robię. Bo pierwszym razem złożyliśmy, ale żeśmy wyciągali miskę. Bo stwierdziliśmy, założyliśmy miskę, już też te korki pozakładaliśmy. Na dirko miskę skleiliśmy to. I tak kurna, ile trwało to godzinę? I stwierdziliśmy, nie, jakieś tyle rozebrane, wyciągamy rozrząd. Także to robię drugi raz. No dobra, no tak trzeba się pobawić trochę. Dobra, wkładam y, korek, wkładam uszczelkę i odzywam się jak, nie Kaziu, jak włożymy to, jak składamy rozrząd. Dobra. Bo mi się ręce trzęsą jak tak, nie Kaziu? Dobra. Widzimy się po przerwie.